Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Jestem MineAcriw, czyli człowiek aligatora. Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować modyfikację OPTIFINE i ogólnie też inne na Minecrafta na wersję 1.7.4 i wyższe. Ok, tak więc pierwszym naszym krokiem będzie uruchomienie naszej przeglądarki internetowej oraz wklejenia linku, który podam w opisie. To będzie www.optifine.net download. Ok, mamy tutaj Minecraft 1.7.4 i mamy tutaj wszystkie wersje Optifine'a. Pobieramy sobie tutaj, gdzie jest przycisk download, obok mirror i dajemy sobie na pasek. <clears throat> Ok, gdy mamy już go pobranego, są dwa sposoby, żeby go zainstalować. Możemy kliknąć dwa razy na ten właśnie plik oraz kliknięcie install. Nie próbowałem tego, ale tak, to jest to samo. OPTIFINE is success installed, czyli jest OK i powinien nam się zainstalować. OK, zobaczmy, czy to działa, czy nie zrobili nas bambuno. Trzeba uruchomić ponownie nasz launcher. Tak więc trzeba go sobie jeszcze raz uruchomić. I poczekajmy sobie chwilkę. Ok, po otworzeniu się naciskamy Edit Profile. O, jeszcze mi się ładuje. Tak więc naciskamy Edit Profile. I tutaj w Use Versions dajemy Release 1.7.4 OPTIFINE HD C7. Wy możecie mieć inną wersję Optifine'a, ponieważ możecie to oglądać trochę później lub wcześniej, nie wiem. Ale wszystkie wersje tam są zaktualizowane. Tak więc to by było na tyle. Jeżeli Wam się spodobał filmik, to strzelcie łapkę w górę, daje to motywację. A jeżeli byście chcieli więcej takich filmików, to zasubskrybujcie mój kanał. Cześć!